Niech dobry Bóg obdarzy Was wszelkimi łaskami, a przede wszystkim swoim pokojem. Witam wszystkich bardzo serdecznie, parafian, jak i przyjaciół naszej parafii. Chciałbym wszystkich zaprosić na pielgrzymkę do Ziemi Świętej. Niestety teraz nie jest to możliwe, abyśmy wspólnie tam polecieli. Ale chciałbym Was zaprosić, abyście oglądając zdjęcia na stronie naszej parafii mogli wspólnie przejść uliczkami Jerozolimy, wspólnie przejść drogę krzyżową Via Dolorosa, dojść na Golgotę, abyśmy mogli zatrzymać się przy Bożym Grobie, świadku i miejscu, gdzie został złożony Pan Jezus, ale przede wszystkim świadku Jego zmartwychwstania. Za moimi plecami jest święta Katarzyna Aleksandryjska, patronka naszej parafii, ale także i święta Helena. To dzięki niej mieliśmy zbudowaną pierwszą bazylikę w Ziemi Świętej. To ona odnalazła Krzyż Święty. Także i w naszej parafii mamy relikwię Krzyża Świętego. Niech ta nasza wspólna droga, wspólne przeżywanie tych świąt w tak wyjątkowym, a nawet i trudnym czasie, pomimo wszystko będzie dla nas momentem łaski, abyśmy spotkali Chrystusa, który przychodzi, Chrystusa, który oddaje za nas swoje życie, ale i tego Pana, który zmartwychwstał.